A w dzisiejszym fascynującym odcinku z Wojterowic i z Minecrafta zbudujemy sobie port, yy, bo tutaj jest jakby ścianka od magazynu. Dokładnie tutaj. Z tego, co tutaj widzicie, jest ścianka od magazynu, który sobie dobudujemy też dzisiaj. I skończymy dzisiaj port, więc to będzie ciekawy odcinek do oglądania i, i my już się widzimy tutaj. Yy, już le-, jakby lecimy zrobić port. Yy, I tak to będzie właśnie wyglądało, że będziemy dzisiaj po prostu robili port. Yy, więc yy, dobra, yy, lecimy sobie teraz. Mm, tylko tu. Nie, port będzie się chyba gdzie indziej, o. Tylko tu będzie trzeba dokończyć mur, ale port generalnie będzie gdzieś koło domku yy, Bartka, gdzieś tu. Bo tu można zrobić port ładny, ale wtedy by... Nie, tu, dobra, dobra, tu robimy port. Ale słuchajcie, dodali te bambusowe deski, to ja może z tych desek właśnie zaraz zrobię. Mm. Yy, po prostu. W ogóle nie czepiajcie się, że ja na Creative'ie po prostu ym, na przetrwaniu mi się nie chce zdobywać tych wszystkich surowców. Mm, i takich tam rzeczy sobie po prostu robić. Chce mi się po prostu sobie pobudować na Creative'ie, a potem pograć sobie tu na przetrwaniu i dobudować rzeczy na przetrwaniu. E, ale okej, to jest w ogóle pierwszy odcinek z Wojterowic. Ym, też taki na poważnie. I w ogóle też pierwszy odcinek z Wojterowic, który powinien wam się spodobać dosyć, bo są jeszcze drugie Wojterowice takie dla widzów, ale to nie są te Wojterowice oryginalne. Tylko trochę bardziej przebudowane i z, w ogóle mur jest z innego bloku. Nie ma tych emeraldowych, nie są tak rozbudowane te Wojterowice. No tam bardzo dużo generalnie rzeczy z, zmiennych jest, ym, które się zmieniły. <coughs> Na przykład jest tam bobudziarka, też pomysł od Wojanka. Też tam jest bobudziarka. Yy, słuchajcie, więc no moim zdaniem to tak powinno wyglądać. Jeszcze raz przepraszam za moją mamę. Jest trochę walnięta i no. Ale okej, zabudujmy sobie teraz... Nie no, szczerze to ten port by był ładny. Yy, jakbym coś umiał budować w tym Minecrafcie. Yy, w ogóle jeszcze chcę wam tylko powiedzieć, że nie słuchajcie L S a, bo jeżeli L S mnie hejtuje, a wy mnie lubicie, to po, po prostu go nie słuchajcie, bo L S yy, łapie też takich średnich youtuberów albo tiktokerów yy, i, i hejtuje. No i to chodzi o to, że no nie, no dobra, nie będę już po prostu o tym gadał, ale w tym momencie mamy tyle z tego portu i to dosyć ładne jest, yy, ale yy, ta ziemia mi się tutaj nie podoba z tego magazynu. Ojej, oj, czy coś tutaj nie poszło. Yy, dlatego yy, zrobimy sobie tu Po prostu. Nie, nie pytajcie, jak ten magazyn wygląda, ja to będę musiał zrobić na osobnym odcinku w ogóle, bo po prostu to jest... Mm, tak zrobione, że trzeba po prostu, że jakby to, to jest... Nie pomyślałem trochę, jak robiłem ten magazyn. Bo zobaczcie, myślałem, że to będzie prosta ściana, po prostu będzie szło dalej. Yy, ale z tym magazynem to tak nie wygląda, patrzcie, w ogóle to jest mój domek. I ten magazyn to tutaj takie, i to będę musiał tu wszystko to zniszczyć. I dobudować to tu, i tu zrobić jeszcze schodki do pomieszczenia. Dlatego to będzie trudne i to trzeba zrobić na live'ie chyba jakimś. Yy. Ale teraz robimy port. Ym... A w ogóle, yy, to chcę wam jeszcze powiedzieć, że w, w razie ataku to tu mamy klatkę z trzema golem, z, z golemami, z trzema golemami. W ogóle nie pytajcie się, co to jest, bo to bardzo brzydko wygląda, ja to y, dzisiaj buduję, zabudowywuję. Ale słuchajcie, też to jest bardzo możliwe, że y, muszę się wyciszyć. Y, no więc mówię, że to trzeba by było chyba na live zrobić, ale to są te klatki z golemami w razie ataku na wioskę, jakby inna wioska atakowała. W ogóle golemy się chyba da na smycze przypiąć i do płotka, ale to tego nie, nie chcę robić, żeby to było ukryte. Żeby nam nie ten... Nie zniszczyli tych płotków, żeby sobie nie biegały te golemy. Ale może jeszcze jednego zrobię tak na wszelki. Eee, pyk. Pyk. W ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, że da się zrobić golema. Jakby nie da się zrobić golema, jeżeli się zrobi tak. A jak jest tak, to się robi golem. No okej. Mm, idziemy sobie do portu. I moim zdaniem to trzeba by było zrobić tutaj tylko raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, dobra, tak moim zdaniem powinien wyglądać ten port. Teraz... <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że tu bym dał sobie łódki. Czekajcie chwilę, tutaj trzeba... I, i, gdzie są te łódki? Łódki chyba są tu, tak.
Są tu, yy, więc dajemy teraz do łódki pyk, tak, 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 tak. Ja rozumiem, że ja trochę brzydko buduję w Minecrafcie, ale to nie moja wina, no po prostu nie umiem. Ale okej, yy, pyk, pyk. Yy, no i tak, chwilowo to jeszcze nie jest koniec tego portu, bo jeszcze będziemy budowali. Jeszcze będziemy tutaj budowali, bo teraz chciałbym zrobić dekorację do tego portu. Yy, I teraz tylko <coughs> do tego portu. Yy, bierzmy sobie, weźmy sobie potki. Yy, lub sobie to, dobra. Yy, weźmy sobie potki i tu sobie zaznaczmy, że tu będziemy chcieli zrobić sobie taki jakby mini daszek. Yy, mini daszek dla wiewiórek. <laughs> Ale okej, dobra, to tak będzie ten daszek wyglądał, ale on musi być trochę dwa, no myślę, że tak podwyższony. Dobra. Dwa. Raz, dwa. Mm. I teraz bym dał sobie półpłytki. Mm. I teraz te, też dam chyba dla was timelapsa, żebyście nie musieli y, tak długo na to patrzeć. Okej. Dobra. Dobra, czekajcie chwileczkę. No i <clears throat> już mamy w zasadzie port, no nie jest, że skończony tak całkiem, bo tutaj jeszcze, słuchajcie, na odcinku coś tam do was pogadam, a i sobie pobuduję tu. Yy, mniej więcej tak. Yy, I słuchajcie, jeszcze tylko chcę wam powiedzieć, żebyście subowali mój kanał, bo szykuję serio ogromny projekt od Blue Studia. A Blue Studio to nie wiem, co to, nie wiem, co, czy wiecie, co to jest, bo to jest takie studio filmowe. I będzie tam, no, co najmniej godzinny film na kanale Blue Studia, jak go założę zaraz. To będzie tam, no właśnie mówię, że co najmniej godzinny film z udziałem dwóch moich kolegów, jakby koleżanki i kolegi, którzy pojawili się w filmie y, czarnym, gdzie nic nie było widać, tylko głos.
<clears throat> Yy, tam się wtedy Bartek pojawił. Yy, nie wiem, czy Eliza też, ale no tam w tym filmie, gdzie powiedziałem, że mam bana z tym z czarnym tłem, to tam się o właśnie jeden aktor z tego filmu pojawił. Yy, I gadał, yy, bo mój głos chyba tam z tego filmu znacie, ale jego głosu jeszcze chyba nigdy nie słyszeliście, więc yy, no szczerze, dobrze dla was, bo nie słyszeliście tego głosu, będziecie mieli niespodziankę. Jakby słyszeliście ten głos, ale mało osób obejrzało w ogóle ten film. Yy, szczerze to tak naprawdę nie wiem i bardzo wam dziękuję za ponad sto wyświetleń na filmie, yy, kiedy dostałem nowy mikro i kiedy yy, yy, nagrywałem z Obby Barry's Prison Run, bo wtedy dobiliśmy, uwaga, uwaga, sto wyświetleń. Najwyżej na moim kanale sto wyświetleń, słuchajcie, tak, bardzo wam dziękuję, więc uda nam się, słuchajcie, pod tym filmem pobić liczbę wyświetleń. Musi nam się dosłownie udać, bo jeżeli nam się nie uda, to po prostu nie wiem, ale no uda nam się po prostu przebić tamten film pod tym filmem. No więc oglądajcie, subskrybujcie, żeby po prostu udało nam się przebić tamten film, a ja bym już kończył i nara!